Jeszcze niech się każdy przedstawi i powie, czym zajmuje. Nie osobie, z czym idzie do wyboru.
Panie Michale, bo ja protestuję pod sądem w Tychach. Jak wiadomo, pan ma załatwić mi, żeby te banery, żebym odzyskał te banery, które policja mi zabrała bezprawnie. Ja mam prawo do wyrażania swoich zdań, poglądów, jak i do krytyki. To jest obywatelskie moje prawo. To jest moje obywatelskie prawo, gdzie konstytucja mi zezwala, Europejska Konwencja Praw Człowieka mi zezwala, a w mieście Tychy, w komunistycznym betonie mi zabierają banery. Pan był wykładowcą prawa. Tak nauczył pan tych ludzi, że teraz tworzą największą, najlepiej zorganizowaną grupę przestępczą. Sędziowie i prokuratorzy. Oni największą grupę przestępczą tworzą.
Znalazłem pana pod tyskim sądem.
No.
Poprosił mnie pan, żeby w pańskiej sprawie zainterweniować policja.
Więcej, ja żądam więcej.
Napisałem pismo do komendanta.
Ja więcej, ja od pana więcej żądam.
Czy pan też słucha? To proszę mówić, nie ma problemu.
No, ja od pana więcej żądam.
Jak będę mógł coś powiedzieć, to niech pan powie, że mogę coś powiedzieć.
Dobra, i na razie skończyłem. Dziękuję.
Dziękuję.